Już w przyszłym tygodniu na Uniwersytet Zielonogórski zjadą największe tuzy polskiego prawa konstytucyjnego, a to za sprawą 57. Zjazdu Katedr Prawa Konstytucyjnego, który już 17 września rozpocznie się na Uniwersytecie Zielonogórskim. Z tej okazji moim i Państwa gościem jest współprzewodniczący Komitetu Naukowego Zjazdu, pan profesor Andrzej Bisztyga. Witam pana serdecznie.
Witam panią, witam państwa.
Panie profesorze, jak to się stało, że to prestiżowe wydarzenie, jakim jest już 57. Zjazd Katedr Prawa Konstytucyjnego, odbywa się na naszej uczelni w Zielonej Górze?
Pani redaktor, to jest bardzo dobre pytanie, ponieważ Wydział Prawa i Administracji jest wydziałem, no, relatywnie w skali ogólnopolskiej młodym. My będziemy obchodzili pierwszą rocznicę jego ustanowienia, jego zorganizowania, w znacznym stopniu za sprawą spiritus movens całego przedsięwzięcia, podobnie jak zjazdu naszego dziekana, profesora Bogusława Banaszaka, który, jakbym powiedział, za Wyspiańskim wydział swój widzi ogromnym. Jak to się stało? Tego typu decyzje zwykle są formułowane na poprzednim zjeździe, tak się też stało w Lublinie, w podcieniach budynku, który pamięta jeszcze Unię Lubelską. Postanowiono, że naszemu wydziałowi, naszemu Zielonogórskiemu Uniwersytetowi to zadanie zostanie powierzone.
Które to też zadanie Wydział sprostał, zrealizował w 100%, bowiem spodziewają się Państwo w tym roku rekordowej liczby uczestników, z tego co udało mi się od Pana dowiedzieć przed rozmową.
Tak, pani redaktor. Niemniej jesteśmy jeszcze przed zjazdem. To, co najważniejsze, to jest jeszcze przed nami, ale rzeczywiście już z tego miejsca i w imieniu pana dziekana Banaszaka i swoim bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, tym zwłaszcza pracownikom obu katedr prawa konstytucyjnego oraz systemów ustrojowych i praw człowieka za potężne zaangażowanie organizacyjne i osobiste w organizację tego zjazdu, który, wszystko na to wskazuje, pod szeregiem względów będzie zjazdem rekordowym, także pod względem liczby uczestników, to jest około 180 osób, przedstawicieli zarówno doktryny, jak i praktyki prawa konstytucyjnego. Przyjmując taką formułę plenarną, panelową, to będzie 5 sesji plenarnych i 14 paneli dyskusyjnych, w tym panel anglojęzyczny i edukacyjny.
To jest jakaś nowość, to umiędzynarodowienie zjazdu?
Może nie całkowicie tak, bo zdarzało się gościć przedstawicieli doktryny państw obcych na zjazdach. Niemniej jednak skala umiędzynarodowienia tego zjazdu będzie niespotykana. Między innymi będziemy gościć naszych przyjaciół z Niemiec, profesora Rainera Arnolda z Uniwersytetu w Regensburgu, naszych przyjaciół z Uniwersytetu Juana Carlosa w Madrycie, między innymi profesor Christinę Hermidę, także naszych znajomych z Rumunii, z Uniwersytetów Alba Iulii, Piteszti.
Czy są jeszcze jakieś inne cechy, które będą szczególne właśnie dla tegorocznego zjazdu?
Tak, w ramach takiej, powiedziałbym, troszkę westernizującej tendencji stało się tak, że już na zjazd przygotowaliśmy publikację zawierającą wszystkie wystąpienia uczestników zjazdu, zarówno te w ramach sesji plenarnych, jak i dyskusji panelowych. I to jest publikacja potężna.
Pokonferencyjna, dodajmy, tak?
Dodajmy, no tak się stało w założeniu pokonferencyjna, ale każdy już na wejściu dostanie egzemplarz tej publikacji, więc będzie mógł się zapoznać z prezentowanymi treściami i to umożliwi, myślę, takie jest założenie, szerszą dyskusję.
Pozjazdowa.
Bardzo dużo czasu w ramach zjazdu przeznaczyliśmy właśnie na dyskusję.
Tematem przewodnim tegorocznego zjazdu są aktualne zagadnienia polskiego prawa wyborczego. Czy taki wybór <laughs> jest przypadkiem, czy jednak ma on związek z kumulacją wyborczą, którą obserwujemy w tym roku?
Oczywiście przypadek do pewnego stopnia determinuje nasze życie, ale nie zawsze i w tym przypadku też się tak stało. Ja bym wskazał dwie przyczyny, które dominowały w trakcie naszych dyskusji, ustaleń o temacie zjazdu. Pierwsza jest taka, że rzeczywiście ten ostatni czas jest czasem wyborczym. Jesteśmy po wyborach samorządowych w listopadzie ubiegłego roku, które dostarczyły szeregu pytań co do praktyki wyborów, co do pewnej optymalności istniejących regulacji w tym zakresie. Jesteśmy po wyborach prezydenckich, przed wyborami parlamentarnymi i to jest na pewno pierwsza z przyczyn. Przy czym opatrzyłbym ją takiej mianem jednak pewnej doraźności. Natomiast co szczególnie istotne i chyba kluczowe, to to, że sytuacja dojrzała do tego, żeby ten segment prawa konstytucyjnego, jakim jest prawo wyborcze, został dowartościowany. To jest ten segment prawa wyborczego, który reguluje mechanizm, reguluje procedurę realizacji konstytucyjnej zasady suwerenności narodu, a więc zasady zasad. Wszystkim zależy nam na tym, żeby ten mechanizm był optymalny, najbardziej korespondował z naszymi tradycjami, z naszą mentalnością społeczną. Nie bez powodu jeden z referatów, referat profesora Rzeplińskiego, prezesa Trybunału Konstytucyjnego, będzie poświęcony wolnym wyborom, czy wolności wyborów. Dodam, że nasza konstytucja tym przymiotnikiem nie opatruje wyborów, w przeciwieństwie na przykład do rozwiązań niemieckich. No ale Niemcy mieli taką trudniejszą historię ustrojową i oni woleli sobie znormatywizować tę wolność. My tego nie mamy, wychodząc z założenia, że no, wybory z natury są wolne. Ale już prawo europejskie, protokoły do konwencji europejskiej, one mówią o wolnych wyborach, więc co to jest, pewnie się dowiemy.
Panie profesorze, najistotniejsze zagadnienia, jakie będą poruszane podczas tegorocznego zjazdu?
Tych zagadnień jest bogactwo. To jest bogactwo. Ja może w tym momencie oprę się na przynajmniej tytułach niektórych wystąpień. Nasz przyjaciel, profesor Jacek Sobczak z Sądu Najwyższego, będzie mówił o tym wyselekcjonowanym orzecznictwie SN-u, które dotyczy protestów wyborczych, bo my możemy wybory oprotestowywać. Niemniej przesłanką skuteczności takiego protestu jest to, czy naruszenie prawa wyborczego mogło mieć wpływ na wynik wyborów. Będzie mowa o dostępie do sądu w związku z tym w świetle postanowień kodeksu wyborczego, reprezentując i niosąc wysoko sztandar Uniwersytetu Zielonogórskiego, ja z kolei będę mówił o zakresie kontroli Najwyższej Izby Kontroli wobec organów wyborczych i Krajowego Biura Wyborczego, który to problem został bardzo poważnie zasygnalizowany w związku z minionymi wyborami samorządowymi. Profesor Jaskiernia przedstawi aspekt tradycyjnie międzynarodowy wyborów.
Czy takie tematy bardzo aktualne na czasie, które emocjonują w tej chwili Polaków, czyli JOW-y,
Będzie tak? Zdecydowanie tak. Myślę, że te tematy, one się wpiszą w taką ogólnospołeczną dyskusję na temat prawa wyborczego. Jeżeli chodzi o jednomandatowe okręgi wyborcze, to w ogóle temat, pani redaktor, można powiedzieć, na odrębne spotkanie. To nie tak, że się wpraszam, ale wartałoby to kiedyś w końcu wyjaśnić i w jakiejś syntetycznej formie podać zalety i wady, czy to systemu większościowego, bazującego na okręgach jednomandatowych, czy systemu proporcjonalnego, który związany jest z pojęciem list wyborczych.
omówić? Ale jak rozumiem, zagadnienie tak zwanych JOW-ów będzie także dyskutowane podczas tego najbliższego zjazdu.
Z całą pewnością tak, będzie ono także przedmiotem wystąpienia naszego dziekana, profesora Banaszaka.
Proszę powiedzieć, jaki jest cel naczelny całego zjazdu? Czy te państwa doniesienia, czy państwa dyskusje będą miały jakieś odzwierciedlenie w zmianach w prawie wyborczym?
On powiedział tak, w pierwszej kolejności to jest cel naukowy. Pogłębiamy swoją wiedzę o prawie wyborczym, wymieniamy się doświadczeniami, poglądami. To jest nasz zjazd, to jest zawsze jakaś forma zdrowego naukowego fermentu. Natomiast w moim przekonaniu, jeżeli skądś miałyby wypływać inicjatywy ustawodawcze dotyczące prawa wyborczego i nie tylko, szerzej prawa konstytucyjnego, to właśnie z tego środowiska. Pozwolę sobie na przeprowadzenie takiej dystynkcji między postępowaniami ustawodawczymi realizowanymi dla przyczyn przede wszystkim prawnych i tymi realizowanymi dla przyczyn przede wszystkim politycznych. Śmiem twierdzić, że te pierwsze mają szansę ostać się jako bardziej zobiektywizowane zdecydowanie dłużej, bo one nie są skażone tym myśleniem częściowym, partykularnym, że mówimy państwo i prawo często jednym tchem. Chodzi o to, żeby prawo służyło państwu, które jest organizacją suwerena, narodu, a nie tylko partykularnym interesom partii politycznych.
Na pewno szczegółowy program całego zjazdu znajduje się na stronie internetowej przedsięwzięcia i Wydziału Prawa i Administracji.
Tak, oczywiście zapraszam.
Proszę na zakończenie powiedzieć, czy każdy zainteresowany zagadnieniami, jakie będą szeroko omawiane podczas tego przedsięwzięcia, może wziąć udział w dyskusji, może przyjść na wykład, na sesję panelową, plenarną.
Jak wspomniałem, liczba uczestników zjazdu jest rekordowa, ale w miarę wolnych miejsc wszystkich serdecznie zapraszam.
W takim razie ja również serdecznie wszystkich zapraszam. Panu dziękuję bardzo za wizytę w telewizji Uniwersytetu.
Dziękuję Państwu, dziękuję Pani redaktor.
Dziękuję bardzo. I przypomnijmy, że już od 17 do 19 września na Uniwersytecie Zielonogórskim trwać będzie 57. Zjazd Katedr Prawa Konstytucyjnego, a Państwa i moim gościem był pan profesor Andrzej Bisztyga, współprzewodniczący Komitetu Naukowego Zjazdu.